O kurwa. Siemano, z tej strony sierżant Bagieta. Jego tutaj podchorąży. <laughs> Lecimy na nasz secret spot dirtowy, także zaraz widzimy się na miejscu. Ja więcej wam już nie mogę pokazać. I tak mam nadzieję, że za bardzo za dużo nie widać, bo jak wiecie, jest to tajna miejscówa i ojej, jest znak. Chyba go nie było widać, mam nadzieję. <laughs> No i co, nie ma co przedłużać, bo tu już widzę, przypałowa wychodzi, także widzimy się na miejscu.
No tutaj nie pojeździmy, tam widać, że jest coś przetarte. Na lądowaniu będzie, to poprawimy.
Nie no, jest syf, jest niestety za mokro, nie pojeździmy dzisiaj raczej.
I jest syf. Ale to lądowanie to
Bynajmniej na tych trasach, zobaczymy jak dalej, no.
poprawimy.
Patrz, jak sarenka tam, patrz, jaka czarna sarenka. Nie widziałeś?
Ja tu nawet dziki widziałem.
No. Wow, ale ciapa. Przynajmniej będzie się dobrze lepić ziemia. <laughs> Dzisiaj przyszliśmy, bo jest w sumie ciepło, fajna pogoda. Okolice 10 stopni.
Ale jest idealnie pokazane, jak chłopaki z dużych rowerów dbają o to.
O kurde, zobacz, co tu się stało. Dopiero co to robiliśmy. A tutaj kurczę jakiś strumyczek szedł.
Dobra, to się przysypie. Czekaj Bartek, bo ja proponuję tak jakby spajnika.
Z lądowaniem dużym, szerokim.
Była opcja kiedyś, żeby tu ustawiać następne lądowanie. Znaczy następne wybicie.
No.
Tylko patrz, tu jest strasznie stromo. Tu jest dziura, za której zazwyczaj jest woda.
No tak, tu jest taki rów, że tu by pizda była. A fajnie, bo można było to wykorzystać, nie? Ale rzeczywiście.
Kurwa, półgotowy bowl.
Nie wiem, czy tu powiedzieliśmy, ale chłopaki zrobili ją pod takim kątem, żeby niby lądować tutaj, z takim transferem. Ale porzucili ten projekt. Także my teraz zrobimy tutaj wybitkę w górę z takim tutaj prosto od razu lądowaniem i założenie jest takie, że tu będziemy robić zawrotkę. Później może coś dalej właśnie tu się skonstruuje. Rozplantowaliśmy tu już trochę na lądowanie. Teraz trzeba przykryć cały stelaż, co zrobiliśmy. Działamy. A tu dwie nory są nawet. O kurde, ty. Zwierzak jakiś podkop zrobił pod hopą. Wydupiliśmy taki stelaż. Teraz trzeba wszystko zasypać. Lekko uklepać. Działamy, działamy. Jakie światło jest.
I tak o tu. Jak jest, Andrew?
Optymalnie.
Optymalnie?
Bo w ziemi fajnie się kopie, ale są korzenie.
A pierwszy raz tak się nakopałeś, co?
Nie no.
Nie? Tyle na dzisiaj. Zrobiło się już ciemno, także czas się zawijać. Resztę zobaczycie w kolejnym dniu z hopek. Pozdro. Chłopaki byli na skateparku i co, no straszna lipa. Wszystko zmrożone, ślisko. Ostatnio jeszcze mogliśmy się trochę pobawić, a teraz to już zbyt niebezpieczne jest na jazdę. Także pozostaje nam jechać na secret spota, porobić jakieś tam zimowe prace, tak aby na sezon miejscówka była zwarta, gotowa do jazdy. Ogólnie to no dzisiaj był lekki przymrozek w nocy, ale nadchodzi odwilż, będzie cieplutko na plusie w dzień i w nocy, także ziemia będzie dość dobra do kopania. Niestety dzisiaj, tak jak wspominałem przed chwilą, no może nie być za ciekawie, ale zobaczymy. No jak nie pojeździmy, to mówię, to przynajmniej pokopiemy. Także widzimy się zaraz na spocie. Lecimy na spota bokiem. Dobra, ty, bo auto jedzie.
O, oponki się
Ale śmiesznie to wygląda, jak to jest tak biało na ziemi. Co tam, Kizia? Widzę nowa maszyna. Latasz tu na tym?
No normalnie, raz.
Dobre loty idą? Sami jesteście?
Nie, są tam.
Są stuntery?
Co może być?
No nie wiem, no pokaż coś fajnego. Dawaj. Może być śmigło kierownicą.
No dobra.
Dawaj. Wiem, że umiesz. Jest. Tu jacyś prepersi też chodzą, widzę. Cześć.
Siema.
I co? Latane było?
Siema.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie? A który dzisiaj z was leci?
Tamto?
No.
Już ja leciałem.
<laughs> Czy Lucyfera?
No to ja jeszcze jadę.
<laughs> Ty już leciałeś, nie? Widziałem filmiki.
Jako jedyny doleciałem.
No, no tak doleciałeś, wiesz, <laughs> do poprawki, nie?
No, na balkon, na balkon.
Widziałeś, jak Mordes wyjebał na łeb?
No, a tam to było słychać, jakby wideo jebnął w ogóle.
Nie, to sobie przyciągał.
Nie? Cały jest?
No. Stał taki.
A co, ty dzisiaj lecisz, mówisz?
No.
Ale się wkleił.
No to teraz ty jedziesz.
Mówisz?
Na samej górze. Normalnie, mało ci prędkość.
Bo Normalexa walniemy teraz opon.
Łopatować, padlować.
Ładlować idziemy.
Mianuję cię młodszym łopatowym.
Ta jasne. No swoją.
<laughs>
O jajko znalazłem.
Kurwa, tu korzenie.
Gdzie? No dawaj to na hopę. Udzian, uważaj. Oh. Jest grubo. Ile tu chłopaki mówicie jest?
5 metrów.
6.
Ale to jest hardkorowe. O gościu. Weź to przeleć, ty. Uhuhu. Trochę niedoleciane, ale bezpiecznie. <laughs> O kurwa.
O.
Ała.
Coś jebło.
Nie jebło nic?
O kur... Ty skosiłeś tego badyla. I to tak centralnie.
Mówiłem, Grzybu. Mówiłem, żebyś korbę dał.
Kurwa, ty prosto w tego badyla się wjebałeś. On był tu, nie?
Mówiłem, żebyś korbę dał.
Ja już połowie lotu widziałem.
O fuck.
Ale zajebałem kaskiem.
Nie można po linii latać, jak jest mokro. O kurwa.
Kurwa.
Damn. Wow.
O ja!
Yeah. Same shit, just a different year. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.